Śnieg padał nieprzerwanie od trzech dni, zmieniając tatrzańskie szczyty w białe widma majaczące na horyzoncie. Jan Kowalski siedział w kabinie swojej ciężarówki, wpatrując się w wijącą się przed nim drogę, która z każdą minutą stawała się coraz mniej widoczna. Jego zniszczone dłonie pewnie trzymały kierownicę, jedyny stały punkt w świecie, który zdawał się rozpływać w śnieżnej zawiei. Pięć lat temu życie Jana było inne. Wspomnienie Anny, jego żony, nawiedziło go jak ciepły powiew w tej lodowatej przestrzeni. Jej uśmiech, tak żywy w jego pamięci, był teraz jedynym światłem w ciemności jego samotnego życia. Od jej odejścia droga stała się jego domem, a ryk silnika zastąpił codzienne rozmowy przy śniadaniu. Radio trzeszczało, przerywając jego rozmyślania. Przez szum przebijały się niewyraźne komunikaty, których nie potrafił zrozumieć. Unikać las, niebezpieczeństwo, pojedyncze słowa docierały do jego świadomości, mieszając się z wyciem wiatru. Jan zmarszczył brwi, próbując złapać lepszy sygnał, ale bezskutecznie. Ostatni postój w Zakopanem wciąż tkwił w jego pamięci. Starszy kierowca, którego spotkał w przydrożnym motelu, opowiadał historię o wilkach. Niezwykłych wilkach, ale o czymś starszym, czymś, co czaiło się w tych górach od wieków. W takie zimy jak ta, panie Janie, góry budzą się ze snu, mówił starzec, a jego oczy błyszczały w świetle lampy jak dwa lodowe kryształy. Jan próbował zignorować te opowieści, skupiając się na swojej misji. Transport leków do odciętej od świata wioski był priorytetem. Wiedział, że ludzie na niego liczą, że każda godzina zwłoki może kosztować kogoś zdrowie. Ale kiedy zobaczył ślady wokół ciężarówki tego ranka, dziwne odciski, które nie przypominały żadnych znanych mu zwierzęcych tropów, poczuł, jak dreszcz przebiega mu po plecach. Temperatura spadała coraz niżej, a warunki na drodze stawały się coraz trudniejsze. Jan włączył dodatkowe światła, ale nawet one ledwo przebijały się przez gęstniejącą śnieżycę. W oddali majaczyły ciemne sylwetki drzew, które zdawały się pochylać nad drogą jak milczący strażnicy. Nagle coś przemknęło przed maską jego ciężarówki. Jan instynktownie nacisnął hamulec, czując, jak pojazd ślizga się na oblodzonej nawierzchni. Przez ułamek sekundy zobaczył parę złotych oczu odbijających światła reflektorów. Serce zamarło mu w piersi, gdy zdał sobie sprawę, że to, co widział, było znacznie większe niż zwykły wilk. Radio znów zatrzeszczało, tym razem głośniej i wyraźniej, nie zatrzymuj się w lesie. Komunikat był tak czysty i ostry, że Jan poczuł, jak włosy jeżą mu się na karku. Wiedział, że powinien jechać dalej, że każda minuta postoju to ryzyko ugrzęźnięcia w śniegu, ale coś go powstrzymywało. Coś w tych złotych oczach, które właśnie zobaczył, mówiło mu, że ta podróż będzie inna niż wszystkie dotychczasowe.
Biały wilk pojawił się jak duch wyłaniający się z zamieci. Był ogromny, jego łopatki sięgały wysokości maski ciężarówki. Jan wstrzymał oddech, obserwując, jak majestatyczne zwierzę powoli zbliża się do pojazdu. W złotych oczach bestii dostrzegł coś niepokojąco ludzkiego, świadomość i inteligencję, które przeczyły jego wyobrażeniom o dzikich zwierzętach. Z mroku wyłoniły się kolejne wilki, mniejsze od przywódcy, ale równie majestatyczne. Utworzyły krąg wokół ciężarówki, nie atakując, lecz czekając. Jan przez lata pracy za kierownicą widział różne rzeczy, ale nigdy nie doświadczył niczego podobnego. Czuł, że jest świadkiem czegoś wykraczającego poza granice jego rozumienia. Nagle z lasu dobiegł słaby skowyt. Jeden z wilków, samica o srebrzystej sierści, wynurzyła się z ciemności, niosąc w pysku małe, białe szczenie. Jan zauważył, że kuleje, a jej bok znaczyła długa rana. Wilczyca podeszła do ciężarówki i delikatnie położyła szczenie na śniegu, po czym cofnęła się, nie spuszczając z Jana intensywnego spojrzenia. Kierowca wiedział, że powinien pozostać w kabinie. Wszystko, czego nauczyło go życie, krzyczało, by nie wysiadał. Ale coś silniejszego od rozsądku, może to samo uczucie, które pchnęło go do przyjęcia tej ryzykownej trasy, kazało mu otworzyć drzwi. Śnieg skrzypnął pod jego butami, gdy ostrożnie zbliżał się do małego wilczka. Szczenie drżało z zimna, jego biała sierść była pokryta szronem. Gdy Jan je podniósł, poczuł, jak coś metalowego dotyka jego dłoni. Wplątany w futro malca znajdował się stary medalion, pokryty dziwnymi symbolami, których nigdy wcześniej nie widział. Przypominały mu jednak znaki, które czasami widywał na starych domach w górskich wioskach. Biały wilk zbliżył się do Jana, ich spojrzenia się spotkały. W tym momencie kierowca poczuł dziwne połączenie, jakby jakaś starożytna więź została właśnie odnowiona. Wspomnienie słów starego kierowcy z Zakopanego nabrało nowego znaczenia, góry mają swoje tajemnice, a wilki są ich strażnikami. Radio w ciężarówce ożyło ponownie, tym razem transmitując serię dźwięków przypominających starą pieśń góralską. Melodia mieszała się z wyciem wiatru, tworząc niesamowitą symfonię. Jan, trzymając drżące szczenie, przypomniał sobie opowieści swojej babci o pradawnych paktach między ludźmi a dzikimi zwierzętami, o czasach, gdy granica między światem ludzi a królestwem natury była cieńsza. Wiedział, że musi podjąć decyzję. Transportowane leki były pilnie potrzebne w wiosce, ale ten mały wilczek również potrzebował pomocy. W oddali zamajaczył znak drogowy wskazujący kierunek do Morskiego Oka. Tam, jak pamiętał, mieszkała Zofia Nowak, weterynarz znana w całej okolicy ze swojej wiedzy o górskiej faunie. Droga do domu Zofii Nowak wiła się przez las jak srebrna wstążka w świetle reflektorów. Jan trzymał małego wilczka przy sobie, czując, jak jego ciałko powoli się rozgrzewa. Szczenie przestało drżeć i teraz spoglądało na niego tymi samymi złotymi oczami, które miał wielki biały wilk. W lusterku wstecznym Jan dostrzegał czasem przemykające między drzewami cienie, wiedział, że wataha podąża za nim.
Chatka Zofii stała na skraju lasu, otoczona wysokimi świerkami. Dym unoszący się z komina był jedynym znakiem życia w tej białej pustce. Gdy Jan zapukał do drzwi, trzymając zawiniątko z wilczkiem, usłyszał szuranie kroków. Drzwi otworzyły się, ukazując starszą kobietę o siwych włosach spiętych w niedbały kok. Jej oczy, mimo wieku, były bystre i przenikliwe. Czekałam na ciebie, powiedziała Zofia, jakby jego przybycie było czymś oczywistym. Nie wydawała się zaskoczona ani widokiem wilczka, ani medalionem wplątanym w jego sierść. Wpuściła ich do środka, gdzie w kominku trzaskał ogień, a na ścianach wisiały stare mapy i rysunki przedstawiające tatrzańskie zwierzęta. Zofia delikatnie zbadała szczenię, mamrocząc pod nosem słowa w języku, którego Jan nie rozumiał. Gdy dotknęła medalionu, jej oczy rozszerzyły się. To znak strażników przejścia, powiedziała cicho, jakby mówiła sama do siebie. Nie widziałam go od dziesięcioleci. Stara weterynarz podeszła do masywnej, dębowej szafy. Z jej wnętrza wydobyła zakurzoną księgę oprawioną w wyblakłą skórę. Kartki były pożółkłe, a na marginesach widniały odręczne notatki w kilku różnych językach. Twoje nazwisko to Kowalski, prawda? Zapytała, przeglądając strony. Czy wiesz, że twój pradziad, Stanisław Kowalski, był jednym z ostatnich strażników? Jan poczuł, jak zimny dreszcz przebiega mu po plecach. Przypomniał sobie opowieści babci, których nigdy nie traktował poważnie, historię o przodkach, którzy potrafili rozmawiać z wilkami i strzec górskich przejść. Zawsze myślał, że to tylko bajki do poduszki. Zofia pokazała mu stronę z ilustracją identycznego medalionu jak ten, który znaleźli przy szczenięciu. Obok widniał tekst napisany staropolskim językiem i seria symboli przypominających te, które Jan czasem widywał wyryte na starych góralskich chatach. Strażnicy byli czymś więcej niż tylko przewodnikami, wyjaśniła Zofia. Byli opiekunami równowagi między światem ludzi a dziką naturą. Każdy z nich miał swojego wilczego towarzysza. Szczenię, jakby rozumiejąc, że mowa o nim, podeszło chwiejnie do Jana i położyło mu łeb na kolanach. Jego złote oczy zdawały się przenikać do głębi duszy kierowcy. W tym momencie Jan zrozumiał, że jego samotne życie na drodze, jego nieustanne ciążenie ku górom, nie były przypadkiem. Coś w jego krwi, jakaś pradawna więź, prowadziła go do tego momentu. Zofia podeszła do okna i wskazała na ciemny las. Wilki nie wybrały cię przypadkowo, Janie. Ten mały jest potomkiem ostatniego wilczego towarzysza twojego pradziadka. Przeznaczenie czasem działa w tajemniczy sposób, prowadząc nas krętymi ścieżkami do miejsca, gdzie powinniśmy być. Gdy Zofia kończyła swoją opowieść, na zewnątrz rozległo się wycie wilków. Było w nim coś niepokojącego, jakiś rodzaj urgencji, który sprawił, że szczenię zerwało się na równe łapy.
Jan podszedł do okna i zobaczył, że śnieżyca przybrała na sile, a w wirujących płatkach śniegu majaczyły sylwetki wilków z watachy. Coś jest nie tak, szepnęła Zofia, marszcząc brwi. Sięgnęła po starą księgę i zaczęła gorączkowo przewracać kartki. Przejście musi zostać zamknięte przed północą. Jej palce zatrzymały się na stronie pokrytej dziwnymi symbolami. Podczas najdłuższych nocy zimowych granica między światami staje się cieńsza. Jeśli strażnik nie zadba o równowagę, konsekwencje mogą być. Nie dokończyła, bo w tym momencie radio w ciężarówce Jana ożyło, mimo że silnik był wyłączony. Z głośników popłynęła ta sama melodia góralska, którą słyszał wcześniej, ale tym razem wyraźniejsza, przepłatana słowami w języku, którego nie rozumiał. Zofia zbladła. To pradawna pieśń strażników, wyjaśniła drżącym głosem. Wzywa do wypełnienia obowiązku. Podeszła do starej skrzyni stojącej w kącie pokoju i wydobyła z niej drugi medalion, bliźniaczo podobny do tego, który znaleźli przy szczenięciu. To należało do twojego pradziadka. Przez wszystkie te lata czekało na następcę. Jan wziął medalion do ręki, czując jego ciężar. Metal był ciepły w dotyku, jakby krążyła w nim jakaś wewnętrzna energia. Szczenie podeszło do niego, dotykając nosem symboli wygrawerowanych na powierzchni. W tym momencie oba medaliony rozbłysły delikatnym, błękitnym światłem. Musisz dotrzeć do kamiennego kręgu przed północą, powiedziała Zofia, pakując do torby zioła i stare zwoje. To miejsce, gdzie wszystkie szlaki się zbiegają, zarówno te ludzkie, jak i wilcze. Tylko tam można przywrócić równowagę. Jan pomyślał o lekach w swojej ciężarówce, o ludziach czekających na pomoc w odciętej wiosce. Jakby czytając w jego myślach, Zofia położyła mu dłoń na ramieniu. Czasami jedna podróż może służyć wielu celom. Kamienny krąg znajduje się na twojej drodze do wioski. Ale pamiętaj, musisz zdążyć przed północą. Gdy pakowali się do drogi, Jan zauważył, że szczenie nabrało sił. Jego złote oczy błyszczały w półmroku, a w postawie pojawiła się nowa pewność. Zofia dała mu mapę starą, narysowaną ręcznie na pergaminie, z oznaczeniami, których nie było na żadnych współczesnych mapach. Twój pradziad narysował ją w noc, gdy odbył swoją ostatnią podróż jako strażnik, powiedziała. Teraz przyda się jego potomkowi. Pamiętaj, Janie, wilki wyczuły w tobie krew strażnika. To nie przypadek, że znalazły cię właśnie tej nocy. Ciężarówka Jana przedzierała się przez zamiecie, a szczenie, które nazwał Biały, siedziało spokojnie obok niego, jakby zawsze tam było jego miejsce. Stara mapa Stanisława prowadziła ich krętymi drogami, których nie było na żadnych współczesnych mapach. Wataha podążała za nimi, widoczna czasem w świetle reflektorów jak duchy przemykające między drzewami.
Radio przestało grać pradawną melodię, ale zamiast niej Jan zaczął słyszeć szepty, głosy mówiące w języku, którego nie znał, ale którego znaczenie w jakiś sposób rozumiał. Opowiadały historie o pierwszych strażnikach, o czasach, gdy ludzie i wilki dzielili te góry jak równi partnerzy. Z każdą minutą czuł, jak budzi się w nim coś pradawnego, jakby wspomnienia pokoleń strażników przepływały przez jego krew. Nagle biały zaczął niespokojnie węszyć. Jan spojrzał na mapę, zbliżali się do miejsca oznaczonego tajemniczym symbolem, podobnym do tych na medalionach. Droga przed nimi rozwidlała się, jedna ścieżka prowadziła w kierunku wioski, druga zagłębiała się w las. Według mapy, kamienny krąg znajdował się dokładnie pomiędzy nimi. W tym momencie silnik ciężarówki zaczął przerywać. Jan próbował utrzymać pojazd na drodze, ale czuł, że traci nad nim kontrolę. Jakby jakaś niewidzialna siła prowadziła ich w konkretnym kierunku. Biały zaskomlał cicho, a jego medalion rozbłysnął błękitnym światłem, podobnie jak ten, który Jan miał na szyi. Zatrzymali się na małej polanie. Śnieg przestał padać, a księżyc w pełni oświetlał okolice nieziemskim blaskiem. Jan zobaczył ślady setki śladów wilków, niektóre stare, inne świeże, wszystkie zbiegające się w jednym kierunku. Wśród nich dostrzegł też ślady ludzkich butów, jakby przez wieki strażnicy i ich wilczy towarzysze przemierzali tę samą ścieżkę. Z ciężarówki zabrał torby z lekarstwami i wiedział, że będzie musiał znaleźć sposób, by dotrzeć do wioski, ale teraz czuł, że jego przeznaczenie wzywa go w inne miejsce. Biały prowadził go przez las z pewnością kogoś, kto wraca do domu. Wataha rozstąpiła się, tworząc dla nich przejście. W powietrzu unosił się dziwny zapach stary jak same góry, mieszanina ziół, śniegu i czegoś, czego Jan nie potrafił nazwać. Zofia ostrzegała go, że w tę noc granica między światami staje się cieńsza i teraz czuł to na własnej skórze. Drzewa wokół nich zdawały się szeptać, a cienie tańczyły w sposób, który przeczył prawom natury. Wielki biały wilk, przywódca watachy, pojawił się przed nimi. Jego złote oczy były teraz intensywnie jasne, prawie świecące. Skinął łbem w kierunku Jana, jakby witał dawno zaginionego członka rodziny. W tym geście było coś królewskiego, przypominającego stare legendy o czasach, gdy zwierzęta i ludzie potrafili się ze sobą porozumiewać. Kamienny krąg wyłonił się przed nimi jak widmo z przeszłości. Dwanaście wysokich głazów, pokrytych tymi samymi symbolami co medalioni, tworzyło idealny okrąg. W jego centrum znajdował się ołtarz, na którym błyszczały w świetle księżyca inne medaliony, niektóre zniszczone przez czas, inne wciąż lśniące jak nowe. Jan poczuł, jak energia miejsca przepływa przez niego.
Wspomnienia, które nie należały do niego, ale do pokoleń strażników przed nim, zalały jego umysł. Zobaczył swojego pradziadka, Stanisława, stojącego w tym samym miejscu, z wilkiem o złotych oczach u boku. Zobaczył ceremonię przekazania medalionu, przysięgę złożoną pod gwiazdami. Biały, mimo młodego wieku, zdawał się rozumieć powagę chwili. Stanął obok Jana, a ich medaliony rozbłysły jednocześnie, rzucając błękitne światło na kamienne ściany. Wataha otoczyła krąg, a ich oczy świeciły w ciemności jak setki gwiazd. W tym momencie Jan zrozumiał, co musi zrobić. Wyjął z torby zioła, które dała mu Zofia, i ułożył je na ołtarzu zgodnie ze wzorem, który widział w swoich nowo przebudzonych wspomnieniach. Słowa pradawnej przysięgi same popłynęły z jego ust, jakby czekały na ten moment przez pokolenia. Przysięgam strzec równowagi między światami, być mostem między dziką naturą a ludźmi, chronić szlaki i przejścia, tak jak czynili to moi przodkowie. Gdy wypowiedział te słowa, wszystkie medaliony w kręgu rozbłysły jednocześnie. Powietrze zgęstniało od energii, a granica między światami stała się widoczna, delikatna zasłona światła otaczająca krąg. Jan poczuł, jak pradawna moc strażników przepływa przez niego, łącząc go z wilkami i górami w sposób, którego nigdy wcześniej nie doświadczył. Biały dotknął nosem jego dłoni, a w tym geście była obietnica wiecznego partnerstwa. Jan zrozumiał, że jego samotność dobiegła końca. Od tej pory jego życie będzie inne, będzie strażnikiem, opiekunem górskich szlaków, strażnikiem równowagi między światami. Wielki biały wilk podszedł do ołtarza i złożył na nim coś, co wyglądało jak stary klucz. Jan rozpoznał w nim brakujący element układanki, klucz do bocznej drogi prowadzącej do odciętej wioski. Zrozumiał, że wilki przez cały czas prowadziły go nie tylko do jego przeznaczenia, ale także do wypełnienia jego misji dostarczenia leków. Gdy ceremonia dobiegła końca, pierwsze promienie świtu zaczęły przebijać się przez chmury. Jan spojrzał na białego, swojego wilczego towarzysza i po raz pierwszy od lat poczuł prawdziwy spokój. Jego życie jako samotnego kierowcy dobiegło końca, ale rozpoczęła się nowa przygoda jako strażnika tatrzańskich przejść, kontynuatora pradawnej tradycji, która przetrwała wieki. Z białym u boku i watachą podążającą za nimi, Jan wyruszył w kierunku wioski. Wiedział, że od tej pory jego podróże będą miały głębsze znaczenie. Nie był już samotnym wędrowcem, stał się częścią czegoś większego, strażnikiem równowagi między światem ludzi a dziką naturą gór. Drodzy słuchacze, jeśli ta opowieść o Janie i jego wilczym towarzyszu poruszyła wasze serca, zapraszamy do wysłuchania kolejnych historii z Tatr. Przygotowaliśmy dla was specjalną playlistę z podobnymi opowieściami, które znajdziecie klikając w link po lewej stronie. Jeśli spodobała się wam ta historia, nie zapomnijcie subskrybować naszego kanału i zostawić łapkę w górę. Codziennie przynosimy wam nowe, fascynujące opowieści zgłębiające tajemnice gór i ludzi. Czekamy na wasze komentarze.